Wichrowe Wzgórze, odcinek osiemdziesiąt siedem, w sidłach lichwiarza, bezlitosna walka o życie, głuche echo burzy przetaczało się po niebie nad rozległymi terenami Wichrowych Wzgórz, a ponury półmrok zapowiadał, że nadchodząca noc będzie wyjątkowo trudna dla wszystkich mieszkańców posiadłości. Mgła powoli oplatała kamienną bramę wjazdową, przysłaniając wzrok służby i pogrążając rezydencję w złowieszczej ciszy. Wszyscy czuli niepokój, jakby w powietrzu unosiło się przeczucie dramatu, który ma się wkrótce rozegrać. Scena jedna. Rozpacz Selmy, dramatyczne wyznanie przed Halilem, w eleganckim gabinecie Halila, wypełnionym ciężkim zapachem skórzanych mebli i orientalnych kadzideł, rozlegały się nerwowe kroki mężczyzny. Od rana był wyraźnie rozdrażniony, a jego myśli wciąż krążyły wokół Zeynep i jej nagłego zniknięcia. Choć na zewnątrz prezentował się dumnie i chłodno, w sercu czuł niepokój. Przypominały mu się wszystkie chwile sprzeczek z dziewczyną, tęskne spojrzenia i skrywane pragnienia, których nie chciał nawet przed sobą przyznać. Nagle do gabinetu wpadła zapłakana Selma, spocona, z trudem łapiąca oddech, wyraźnie wstrząśnięta. Halil spojrzał na nią, przecinając wzrokiem przestrzeń, jakby chciał zapytać, co się stało? Nie musiał jednak nic mówić, Selma od razu wybuchła płaczem i żalem. Selma, zdławionym głosem, panie Halilu, błagam, pomóż mi. Zeynep zniknęła, nie wróciła do domu, nie odbiera telefonów, a ja wiem, że wplątała się w koszmar z tym kursatem. To wszystko moja wina, mogłam ją powstrzymać. Halil, marszcząc brwi, ze ściśniętym gardłem, uspokój się i opowiedz mi wszystko od początku. Selma, ona pożyczyła pieniądze od kursata, lichwiarza, choć nie wiedziała, kim on tak naprawdę jest. Miała wypadek, skradziono jej tę gotówkę. Ten człowiek groził, że jeśli nie odda mu pieniędzy, to skrzywdzi nas wszystkich.
Mówiła, że pójdzie na policję, ale najwyraźniej ktoś ją dopadł. Halil, zaciskając pięści, cholera jasna. Wiedziałem, że jest w niebezpieczeństwie. Gdzie można jej teraz szukać, Selma? Ja nie wiem. Szukałam we wszystkich miejscach, o których wspominała. Spotkałam jakiegoś człowieka, który szeptem powiedział mi, że widziano ją w okolicach starego magazynu na obrzeżach miasta. Potem ktoś kazał mi zamilknąć. Bardzo się boję, w oczach Halila rozbłysnął gniew i determinacja. Bez zbędnych słów porwał z biurka kluczyki do samochodu i zarzucił na ramiona płaszcz. Pogłaskał drżącą Selmę po ramieniu, dając jej do zrozumienia, że zrobi wszystko, by ocalić jej siostrę. Halil, zostaw to mnie. Znajdę ją, choćbym miał przeszukać każde zapomniane przez Boga miejsce w tym mieście. Scena dwa. Magazyn, Zainab w potrzasku, tymczasem w zaniedbanym magazynie na peryferiach, oświetlonym jedynie przez słabe, migoczące światła z ulicznych latarni, panowała aura grozy. Betonowe ściany, podrapane i popisane wulgarne napisy na murze, zapach stęchlizny i wilgoci. Po schodach wiodących w dół schodził przeciąg, w którym echo kroków rozbrzmiewało ze zwielokrotnioną siłą. Na samym końcu podziemia, w jednym z ciasnych pomieszczeń, była Zainab, związana grubym sznurem wokół kostek i nadgarstków. Jej włosy były rozczochrane, a twarz usiana drobnymi zadrapaniami. Oparła się o zimną, wilgotną ścianę, starając się zebrać myśli. Od napastników dowiedziała się, że mają czekać na dalsze rozkazy kursata. W głowie dziewczyny kotłowały się tysiące pytań o to, jak mógł się potoczyć jej los, gdyby w porę zrozumiała, że lichwiarz nie jest dobrym wujkiem z dawnych czasów, o to, czy matka i siostry są bezpieczne, o to, czy ktoś przyjdzie jej na pomoc. Przez chwilę rozważała, czy mogłaby sama poluzować sznur, ale jej dłonie były zbyt ciasno ściśnięte.
Każdy ruch powodował piekący ból nadgarstków. Mimo to nie traciła ducha, w głębi serca tliła się nadzieja, że jeszcze uda się jej uciec. Scena trzy. Halil wkracza do magazynu, chwila triumfu i nagły atak. Halil, jadąc samochodem, powiadomił telefonicznie swojego zaufanego kierowcę, by czekał w gotowości na zewnątrz starego magazynu. Wysiadł z auta i ruszył, trzymając w kieszeni pistolet. Nie myślał o tym, jak ryzykowne było to posunięcie. W głowie miał tylko jedno – uratować Zeynep. Drzwi główne magazynu były uchylone. Halil zakradł się do środka, przekraczając ostrożnie progi zaśmieconego korytarza. Ciemność rozświetlało jedynie kilka awaryjnych lampek, migoczących niczym przygasające świece. Nagle ujrzał jednego z ludzi Kursata, skulonego przy stole i czytającego gazetę. Halil bezszelestnie chwycił go za kark, uciszył i rozbroił, a potem przycisnął do ziemi. Wysyczał cicho, Halil, gdzie ona jest? Gadaj, bo możesz nie doczekać świtu. Przerażony zbir wskazał na drzwi prowadzące na niższy poziom. Halil unieszkodliwił przeciwnika celnym ciosem i ruszył dalej. Na dole czekał już kolejny strażnik, który, zauważywszy gościa, chwycił za kij bejsbolowy. Doszło do krótkiej, acz intensywnej szarpaniny. Halil zdołał go obezwładnić dopiero po celnym kopniaku w żebra. Poprawił uderzeniem kolbą pistoletu. Sapanie i stłumione jęki rozbrzmiewały echem w pustych korytarzach. Wreszcie dotarł do piwnicznego pomieszczenia, gdzie w słabym świetle lampy zobaczył Zeynep, związaną, z zaczerwienionymi od płaczu oczami. Zerwał się ku niej, upuścił broń obok, natychmiast pochylając się, by rozwiązać sznur. Zeynep, z drżącym głosem, przesiąkniętym ulgą, Halilu, Halil, nic ci nie jest, nie zdążyła odpowiedzieć, gdyż kolejny człowiek lichwiarza rzucił się na Halila od tyłu.
Mężczyzna spróbował się bronić, ale nie miał czasu sięgnąć po broń. Poczuł potężne uderzenie w tył głowy, które powaliło go na ziemię. W uszach rozbrzmiało przerażające dzwonienie. Ostatnie, co zapamiętał, to obraz Zeynep, która krzyknęła z przerażenia, i ciemność, która ogarnęła jego umysł. Scena cztery. Yusuf i Burcu, tajemnice rodziny Gulce. Podczas gdy Halil walczył o życie Zeynep w niebezpiecznym magazynie, w rezydencji Yusufa rozgrywała się zupełnie inna scena, pełna sekretów i niespełnionych nadziei. Oto Burcu, dawna przyjaciółka Yusufa, odwiedziła go z naręczem dokumentów, by przekazać najnowsze ustalenia w sprawie rodziny Gulce. Burcu, przeglądając notatki, zaczęłam od wioski, z której ponoć pochodzi Gulce. Dowiedziałam się, że mieszkała tam kobieta o imieniu Ceylan Ducu. Wydawało mi się, że to jej matka, ale w dokumentach nie ma nic o Gulce. Za to wspomniano o innej córce Ceylan, Sevgi. Niestety, jej ślad urywa się, gdy dziewczynka miała zaledwie trzy lata. Yusuf, marszcząc czoło, uważnie słuchając, i co stało się z samą Ceylan? Burcu, ze smutkiem, zmarła. To się stało kilka lat temu. Nie ma wzmianek, żeby Gulce kiedykolwiek przeszła na jej nazwisko, jeśli to faktycznie jej biologiczna matka. Możliwe, że są jakieś dokumenty, ale zmieniła nazwisko, adoptowano ją, albo Yusuf, z przygaszonym wzrokiem, czyli wciąż błąd zimy. Ale tak czy inaczej, dziękuję, Burcu. Naprawdę dużo dla mnie robisz. Burcu uśmiechnęła się ciepło i położyła dłoń na jego ramieniu. W tym właśnie momencie do salonu weszła Gulce z tacą, na której przyniosła kawę. Zobaczywszy gest Burcu, na twarzy Gulce pojawił się cień zazdrości, ale po sekundzie usłyszała słowa Nevin, która spytała Burcu o męża. Okazało się, że Burcu jest zamężna, co wyraźnie uspokoiło Gulce. Uśmiechnęła się nieśmiało, a w jej sercu zniknął mroczny cień zazdrości. Może jednak ten impuls był niepotrzebny. Może Yusuf i Burcu to tylko starzy przyjaciele, pomyślała Gulce.
Scena pięć. Halil i Zeynep, wspólna niewola. Halil ocknął się po kilku minutach. Głowa pulsowała bólem, a w ustach czuł metaliczny posmak krwi. Z przerażeniem stwierdził, że jest związany i siedzi na starej drewnianej palecie, a tuż obok, w tym samym stanie, znajduje się Zeynep. Oboje mieli związane ręce, a wokół nich walały się porzucone liny. Z sufitu zwisała żarówka, rzucając blade światło. Zeynep, cicho, gdy zauważyła, że Halil się ocknął, jesteś ranny, Halil, nic mi nie będzie. Za to ty wyglądasz, jakbyś nie spała od dni, Zeynep, martwiłam się, Halil, próbując się rozluźnić, choć czuł lęk, nie myśl o mnie. Powiedz, co oni ci zrobili, Zeynep, nic poważnego. Jestem tylko związana. Mieliśmy szczęście, że jeszcze nie kazano nam zginąć. Halil, zaciskając zęby z gniewu, nie zostaniemy tu ani chwili dłużej, uwierz mi. Ja się z takimi bandziorami już mierzyłem i znam swoje sposoby. Zeynep spojrzała na niego z połyskiem zaufania w oczach, pomieszanego jednak z wątpliwością. A co, jeśli nawet Halil, tak potężny i bogaty, nie zdoła wykupić ich z rąk bezwzględnych gangsterów? Scena sześć. Telefon do Kursata, wyrok śmierci. W pomieszczeniu obok, pełniącym funkcję prowizorycznej kantyny, siedziało dwóch ludzi lichwiarza. Jeden z nich masował obite ramię, przypominając sobie starcie z Halilem. Obaj wiedzieli, że napotkali przeciwnika, który nie należał do typowych ofiar lichwiarza, był zdeterminowany, niebezpieczny i bogaty. Gangster jeden, słyszałeś, co mówił ten Firat? Że zapłaci każde pieniądze, byleśmy puścili jego i tę dziewczynę wolno. Gangster dwa, jasne, może to blef. Ale jeśli nie, to mamy tu niezłą okazję zarobku. Lepiej zadzwonić do szefa, bo nie chcę wylecieć za zignorowanie rozkazów. Gangster jeden, wyciągając telefon. W sumie racja, zapytajmy Kursata, co o tym myśli.
Wcisnął numer na ekranie. Po kilku sygnałach lichwiarz odebrał, głos miał niezmiennie zimny i lodowaty. Gangster jeden, szefie, mamy, no cóż, sytuację. Ten Halil Firat pojawił się w magazynie, obezwładnił kilku naszych, ale ostatecznie go spacyfikowaliśmy. Razem z nim jest ta dziewczyna, Zeynep. Mówi, że zapłacą każde pieniądze, jeśli... Kursat, przerywając surowo, zabijcie ich oboje. Natychmiast. Nie chcę ryzykować, że wciągną w to policję albo, co gorsza, mnie wydadzą. Rozumiecie? Gangster jeden, tak jest, szefie, rozłączył się i spojrzał na kompana. Na ich twarzach pojawiły się wymowne grymasy, z jednej strony służbowa lojalność wobec Kursata, z drugiej, wizja dużej kasy, jeśli przyjmą propozycję Halila. Może lepiej wziąć pieniądze i zniknąć? Scena siedem. Halil próbuje przekupić gangsterów, nerwowe negocjacje. Minęło kilkanaście minut. Dwaj uzbrojeni mężczyźni zeszli na dół, do piwnicy, gdzie czekali na nich związani Halil i Zeynep. Ich kroki dudniły po schodach. Zeynep poczuła chłód strachu, a Halil zebrał w sobie całą determinację, by spróbować jeszcze jednego fortelu. Gangster jeden, skończyło się. Tak kazał szef, macie zginąć, Halil, spokojnie, ale z wyczuwalnym napięciem, zaczekajcie. Mówiłem wam, jestem w stanie zapłacić wam kilka razy tyle, ile dostajecie od Kursata. Mogę dać wam życie w luksusie, jeśli tylko nas wypuścicie, Gangster dwa, mrużąc oczy, kłamiesz. Tacy jak ty często rzucają słowa na wiatr, Halil, powoli, cedząc słowa, jestem Halil Firat. Mam udziały w wielu firmach, mam wpływy i gotówkę. Jeśli chcę, mogę sprawić, że znikniecie z kraju w jeden dzień z grubymi kontami w banku. Tylko musicie dać mi telefon i wolną rękę, żebym zorganizował te pieniądze. Mężczyźni popatrzyli po sobie.
Z jednej strony nie chcieli sprzeniewierzyć się rozkazowi Kursata. Z drugiej, wizja ogromnego okupu kusiła. W końcu gangster jeden szepnął coś koledze na ucho i wyszli, zamykając za sobą stalowe drzwi na zasuwę. Zostawili Halila i Zeynep samych, scena osiem. Rozpacz i nadzieja, próby oswobodzenia. Halil i Zeynep pozostali w krępujących ich więzach. Mieli niewiele czasu, zanim gangsterzy powrócą z decyzją, albo o ich egzekucji, albo o negocjacjach. W ciszy słyszeli tylko odgłosy kapiącej wody z rury nad ich głowami. Powietrze było wilgotne i ciężkie. Oboje mieli poranione nadgarstki od szorstkich sznurów. Zeynep, cicho, z łzami w oczach, nie mogę uwierzyć, że jeszcze wczoraj kłóciłam się z tobą o projekt perfum, a teraz siedzimy tu, czekając, czy nas zabiją. Halil, ostrożnie próbując rozsupłać węzeł za plecami, jeszcze nie umarliśmy. Obiecuję ci, że się stąd wydostaniemy. A potem rozliczę się z Kursatem. Zeynep, drżącym głosem, ale co, jeśli się nie uda? Jeśli... Halil, nie myśl o tym. Znasz mnie. Nie pozwolę, by to się tak skończyło. Mężczyzna zaczął coraz intensywniej szarpać więzy, krzywiąc się przy tym z bólu. Czuł, że lina w jednym miejscu jest minimalnie luźniejsza. Jeśli uda mu się oswobodzić dłoń, jest szansa na ucieczkę. Pot spływał mu po skroniach, puls w skroniach dudnił jak dzwon. Zeynep spoglądała na niego, a w jej oczach błysnął cień podziwu. Mimo chłodu i dystansu, jakim darzyli się dotąd, w obliczu śmiertelnego zagrożenia Halil walczył jak lew. Uświadomiła sobie, że może nie jest on jedynie dumnym i bezwzględnym biznesmenem, za jakiego go brała. Może kryje się w nim dobroć i ciepło, skrywane głęboko pod warstwą bólu i uprzedzeń.
Scena dziewięć. Selma i Eren, niespodziewane sojusze, podczas gdy Halil i Zeynep walczyli o życie, w rezydencji rozegrała się kolejna scena. Selma, zdesperowana i zapłakana, poprosiła o rozmowę Erena, asystenta Halila. Wiedziała, że to jedyny człowiek, który może mieć jakieś wpływy i informacje, by pomóc w odnalezieniu siostry. Selma, roztrzęsiona, panie Erenie, błagam, pomóż mi. Halil pojechał szukać Zeynep, a ja czuję, że oboje znaleźli się w pułapce. Pan też może coś zrobić, proszę, Eren, poruszony widokiem jej łez, uspokój się, Selmo. Halil jest potężny i świetnie zna się na takich sytuacjach. Ale rozumiem twój lęk. Co mam zrobić, Selma? Może pan zadzwonić do swoich znajomych w policji, sprawdzić, czy mają jakiekolwiek informacje o starym magazynie, który należy do Kursata. Błagam, moja siostra może nie mieć czasu. Eren zawahał się, lecz widział, że Selma jest na granicy rozpaczy. Znał Halila na tyle, by rozumieć, że jego szef będzie wściekły, jeśli Eren rozgłosi sprawę. Ale jednocześnie czuł, że nie może pozostawić dziewczyny bez pomocy. Eren, dobrze. Postaram się skontaktować z kimś w policji i czegoś dowiedzieć. Zrobię, co w mojej mocy, by uratować Zeynep i Halila. Selma, płacząc z wdzięcznością, dziękuję. Niech Bóg panu wynagrodzi, zwieńczenie, rozkaz Kursata, zabić oboje. W tym samym czasie Kursat, siedząc w swoim biurze ze szklaneczką mocnego trunku, odebrał telefon. Rozmówca poinformował go, że Halil próbuje przekupić ludzi i oferuje gigantyczną kwotę za wolność. Lichwiarz wiedział, że ten interes mógł przynieść jeszcze większy zysk, ale nienawidził ryzyka, zwłaszcza gdy w grę wchodziło jego bezpieczeństwo i reputacja.
Widok Halila w mieście, który zdolny był pokonać wielu z jego ochroniarzy, skłonił go do jednego wniosku: to zbyt niebezpieczny przeciwnik, by żył. Kursat, bez cienia emocji w głosie, wiecie, co macie robić. Zlikwidujcie ich. Ani Halil, ani ta dziewczyna nie mogą wyjść z tego magazynu żywi. Ostatnie słowa zabrzmiały niczym wyrok. Jego zimna determinacja przypominała ostrze noża. Kiedy się rozłączył, oparł się na fotelu i spojrzał w okno, w mroczną otchłań miasta. Nawet cień wahania nie przemknął mu przez twarz. Był gotów na wszystko, by nie ponosić konsekwencji swoich nielegalnych działań. Epilog odcinka osiemdziesiąt siedem. Kamery przenoszą się z powrotem do piwnicy magazynu. Halil, mokry od potu i wycieńczony walką z linami, wreszcie zdołał poluzować węzeł na jednym nadgarstku. Zeynep spogląda na niego z niedowierzaniem i nadzieją w oczach. Wokół słychać kroki zbliżających się gangsterów. Klamka w drzwiach porusza się, zapowiadając kolejne dramatyczne starcie, tymczasem w rezydencji. Selma z niepokojem zerka na zegar, każda minuta wydaje się wiecznością. Eren wykonuje nerwowe telefony, próbując zorganizować ciche wsparcie, nim Halil i Zeynep zapłacą najwyższą cenę za konfrontację z Kursatem. Yusuf, choć rozdarty pomiędzy problemami z Gulce i długami wdzięczności wobec Burcu, zaczyna przeczuwać, że w domu Firatów może dziać się coś niedobrego. Gulce, uspokojona wieścią, że Burcu ma męża, nadal jednak nie wie, jak odnaleźć Sewgi, rzekomą siostrę. Stoi przy oknie i wpatruje się w ciemne niebo. Jej zagubione serce przeczuwa, że kolejna katastrofa wisi w powietrzu. W magazynie rozlegają się ciężkie kroki, słychać odbezpieczanie broni. Przez szczeliny w drzwiach wpada cienka smuga światła, w którym odbijają się cienie uzbrojonych mężczyzn. Halil i Zeynep z napięciem wstrzymują oddech, wiedząc, że lada chwila walka o życie wejdzie w decydującą fazę.
Co się stanie, gdy gangsterzy otrzymają rozkaz otwarcia ognia? Czy Halilowi uda się zrealizować swoją desperacką propozycję przekupstwa? Czy Eren i Selma na czas sprowadzą pomoc, a Yusuf zdoła cokolwiek zdziałać? A może sam Kursat zjawi się na miejscu, by dokończyć dzieła? Czy Zeynep i Halil znajdą w sobie siłę, by wspólnie stawić czoło śmiertelnemu zagrożeniu? Koniec odcinka osiemdziesiąt siedem, ciąg dalszy nastąpi, nad wichrowymi wzgórzami zawisły ciemne chmury. Wiele istnień zostało uwikłanych w dramatyczną grę, miłość i przyjaźń kontra nienawiść i żądza władzy. Kto wyjdzie z niej zwycięsko, a kto poniesie klęskę? Jedno jest pewne, w kolejnym odcinku emocje sięgną zenitu, a granica między życiem i śmiercią stanie się niebezpiecznie cienka.